Wystawa fotograficzna Teresy Mazurkiewicz już otwarta. Rozegrano turniej koszykówki dziewcząt Jesień z Basketem. Znamy już termin emisji grudziądzkiego odcinka rodzinka kropka p l.
W dniach od czwartego do szóstego października w Grudziądzu w hali U M K przy ulicy Sienkiewicza dwadzieścia dwa odbył się drugi ogólnopolski turniej koszykówki dziewcząt do lat czternastu. W ramach rozgrywek Jesień z Basketem rywalizowało ze sobą sześć drużyn.
Przyjechało pięć drużyn z kraju: Białystok, Łódź, Konin, Bydgoszcz, Olsztyn, no i my jako gospodarze. Jest to Liga Młodziczek, to są kategorie młodzieżowe i, i gramy teraz y, ostatni taki turniej przedstartowy. Y, to są takie dopinki drużyny, tak, czyli y, umocnienie składu, sprawdzenie się w danych sytuacjach boiskowych, czy to w obronie, czy to w ataku, budowanie atmosfery. Główny cel tego turnieju to jest propagowanie tej dyscypliny i budowanie drużyny.
Pierwsze miejsce w turnieju o Puchar Prezydenta Miasta Grudziądza zajęła drużyna U K S Gimbasket piętnaście z Białegostoku. Drugie miejsce K S Stal z Grudziądza. Trzecie miejsce K K S Energa Olsztyn. Kolejne miejsca M K S M O S z Konina, M U K S z Bydgoszczy oraz U K S Basket z Aleksandrowa Łódzkiego. Najlepszą zawodniczką turnieju okazała się Klaudia Guziejko z U K S Gimbasket piętnaście z Białegostoku.
Wszystkie drużyny jakby przyjechały tu po to, żeby wygrać. Wszystkie się starały jak najlepiej, żeby zagrać.
Cieszę się bardzo, że tu przyjechałam. Fajne warunki, ogólnie spoko turniej, no tak na luzacko.
Przyznano także wyróżnienia indywidualne dla najlepszej piątki turnieju oraz dla najlepszej zawodniczki drużyny. Najlepszą zawodniczką drużyny K S Stal Grudziądz okazała się Jessica Wolfeil.
Jessica dostała tutaj wyróżnienie, no sprawiedliwie. E, Dostała za najlepszą zawodniczkę, no należało jej się, walczyła. Ciężko było, ale dałyśmy radę, no drugie miejsce.
Uważam, że y, zawody wypadły bardzo dobrze. Y, nasza drużyna pozytywnie się zaprezentowała tutaj na naszym parkiecie. Wszyscy przeciwnicy byli bardzo wymagający. Musieliśmy walczyć w każdym meczu generalnie o, o, o zwycięstwo. No, zawsze taki jakiś niedosyt jest, bo, bo wiadomo, zdobyliśmy, wywalczyliśmy drugie miejsce. Ja myślę, że, że sprawiedliwie. Jestem zadowolony z postawy dziewczyn, bo co mecz grały coraz lepiej.
Termin turnieju celowo został wybrany w takim terminie, ponieważ w najbliższych dniach rozpoczyna się Liga Wojewódzka w Młodziczce. Rozgrywki te niewątpliwie pomogły zgrać oraz zintegrować zespoły, a także dopracować elementy techniczne.
czwartego października o godzinie szesnastej miało miejsce uroczyste otwarcie wystawy fotograficznej zatytułowanej Spojrzenia. Autorką prac jest pani Teresa Mazurkiewicz, która na co dzień pracuje w filii Biblioteki Miejskiej numer trzynaście i Ośrodku Czytelnictwa Niepełnosprawnych. Jak mówi autorka zdjęć, z każdą fotografią wiąże się inna historia.
Na tym zdjęciu jest najwyższa przełęcz na świecie, na którą można wjechać. Niekoniecznie trzeba się wspinać, ale można, można na nią wjechać. To jest przełęcz Khardung La. Ona podobno miała mieć pięć tysięcy sześćset metrów. W tej chwili ktoś tam badał i stwierdził, że nie, że Chińczycy jednak mają gdzieś wyższą przełęcz, ale ja nie za bardzo Chińczykom dowierzam, także dla mnie w dalszym ciągu będzie, będzie to najwyższa przejezdna przełęcz. Ona jest ciekawa też o tyle, że jest otwarta tylko przez dwa miesiące w roku. Poza tym, jak się tutaj dostanie na przełęcz, jest śnieg, gruba warstwa śniegu, warunki kompletnie zimowe, zjeżdża się w dół, po dwóch, trzech godzinach jazdy serpentynami w dół, do, do, dociera się do Doliny Nubry, a w Dolinie Nubry jest pustynia, gorący piasek parzący w stopy. Także dla mnie szokiem ogromnym było to, że w ciągu, w ciągu dwóch godzin można tak zmienić strefy klimatyczne. Ze śniegu na, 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 na klimat bardzo gorący, pustynny.
Obecna wystawa zawiera trzydzieści prac i jest efektem wypraw w Himalaje i na Borneo. Na zdjęciach możemy dostrzec niesamowite pejzaże oraz portrety ludzi żyjących w surowym klimacie Azji. To, gdzie się wybieramy, w dużej części wpływa na to, jak należy się przygotować.
Jest to dosyć spore przedsięwzięcie, trzeba przygotować, bo wiadomo, że jedzie się, nie jedzie się z walizką, jedzie się z plecakiem. Trzeba się tak spakować, żeby tego nie było zbyt wiele, czyli w dziesięciu do jedenastu kilogramach, żeby nie trzeba było zbyt, zbyt dużo dźwigać, chociaż nie zawsze na trekkingach jest tak, że, że trzeba cały bagaż dźwigać, bo albo są osły do wynajęcia, albo konie czasami, albo tragarza się wynajmuje i on wtedy dźwiga główny plecak, a, a my z kolei wędrujemy sobie tylko z mniejszym plecaczkiem.
Fotografią zajmuje się od połowy lat dziewięćdziesiątych. Na swoim koncie ma ponad dwadzieścia wystaw indywidualnych, gdzie prezentowała efekty swoich podróży. Niepowtarzalne ujęcia, wyjątkowe wyczucie klimatu to najważniejsze cechy zdjęć, które można podziwiać podczas najnowszej wystawy.
Bo największe znaczenie tych, tych wszystkich wypraw to jest to, że nabieram dystansu do, do, do samej siebie. Człowiek jak przygląda się innym kulturom, widzi, jak, jak ludzie żyją inaczej, jak to wygląda, jak, jak podchodzą inni do, do, do pewnych spraw, że niekoniecznie ta nasza zagoniona cywilizacja zachodnia, że można trochę inaczej. No to jest takie właśnie nabieranie dystansu i jak się wraca, trochę inaczej patrzy się na wszystko.
Jest wielką pasjonatką wędrówek z aparatem po Polsce i świecie. Jej zdjęcia mogliśmy podziwiać w wydawnictwach takich jak Krakowski Miesięcznik List, Kalendarz Grudziądzki czy autorski album Grudziądzkie Impresje. Organizatorem wystawy jest Wydział Kultury, Sportu i Promocji Urzędu Miejskiego w Grudziądzu. Prezentowane fotografie będzie można oglądać przez co najmniej rok.
Poznaliśmy już datę emisji grudziądzkiego odcinka serialu Rodzinka kropka p l. Produkcję z udziałem znanej i lubianej rodziny Boskich będziemy mogli obejrzeć już ósmego listopada na antenie Telewizji Polskiej. Przypominamy, że grudziądzkie zdjęcia do popularnego serialu Rodzinka kropka p l były kręcone na początku września. Kilka dni przed przyjazdem ekipy filmowej na rynku głównym odbywał się casting, z którego wyłoniono blisko dwustu grudziądzan biorących udział w zdjęciach. Podczas wspomnianych dwóch dni w naszym mieście gościliśmy znanych aktorów, takich jak Maciej Musiał, Adam Zdrójkowski, Mateusz Pawłowski, to trójka braci z tytułowej rodzinki. Dodatkowo w Grudziądzu pojawili się również Agata Kulesza i Jacek Braciak, czyli wujek i ciocia, pod których opieką trójka braci spędzała wakacje w naszym mieście. Serial emitowany jest w każdy piątek o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć. Plotki głoszą, że rodzinka kropka p l najprawdopodobniej opuści antenę Telewizji Polskiej. Ma się to stać wiosną przyszłego roku.